Najbardziej konie lubię malować. Fajne kary.
Z drewna robimy różne rzeczy, takie jak ramki, rzeźby, płaskorzeźby, ramki pod kwiaty. Ja najbardziej lubię robić płaskorzeźby.
Lubię piątki podrywać, lubię dudko robić.
Zajmujemy się rehabilitacją społeczną i zawodową osób niepełnosprawnych powyżej szesnastego roku życia w zakresie pozyskania bądź nabywania umiejętności niezbędnych do podjęcia zatrudnienia.
Najbardziej lubię wyplatać anioły z wikliny, kosze i to bym chciała po prostu robić. Po prostu mnie to cieszy, jest fajna praca.
Najbardziej lubię robić rzeźby i koszyki z wikliny. Lubię też duże i piękne rzeczy, także czuję się w tym dobrze.
No, najbardziej lubię robić miski. Teraz akurat fazę przedostatnią, czyli zacieram tą miskę. Prawie już, no, to jest końcówka pracy, no jeszcze później trzeba to wypalić.
Ro, ro, robię aniołki. Moim największym marzeniem jest otworzyć pracownię stolarską.
Teraz maluję słoneczko. Lubię malować słoneczko.
Ja się uczyłam robić kawę, cappuccino. Lubię cappuccino.